Siemano, witam was widzowie w dzisiejszym odcinku. Jest ze mną moja siostra. I jedziemy zrobić test zestawu Minecraft.
Tak.
A potem pójdziemy sobie jeszcze do kina, więc dzisiaj dzień z moją siostrą. Można tak to nazwać. Ponieważ y, u nas w mieście była powódź, to zamknęli naszego Maka i do Maka musimy przejechać w jedną stronę osiemdziesiąt kilometrów.
Jakie osiemdziesiąt, co ty gadasz?
A ile? Dobra, czyli jednak mamy w jedną stronę do Maka czterdzieści jeden kilometrów, czyli w dwie strony osiemdziesiąt.
No to w dwie strony.
No to w takim razie jedziemy. Stuknij. Dobra, moi drodzy, po godzinnej podróży dojechaliśmy. Jesteśmy. Jak ci się jechało?
E, tak, fajnie.
No to elegancko. Idziemy testować ten zestawik.
Cześć. Cześć.
Zobaczyliśmy kolejki w środku, jednak stwierdziliśmy, że drive. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę chwilę poczekać, dziękuję.
Okej. Ja wezmę zestaw, Mile, dla Mileny weźmiemy Happy Meala i ja domówię jeszcze McFlurry.
W sensie tego ma- Minecraftowego, bo jest też.
Ja, jak byłem młody, to też dużo grałem w Minecrafta.
Ja pamiętam, jak ty mnie zawołałeś kiedyś i mi pokazałeś swój domek z diamentów.
No.
Dzień dobry, słucham zamówienia.
I właśnie. Dzień dobry, ja chciałbym zamówić tak.
Minecraft zestaw. Nuggetsy, trzy serki. Serki. Dodatkowe flary. Tak. Kola do Tak, tak, kola, no. Albo nie, przepiszę Lipton zielony. Coś promocyjne? Poproszę. I do tego jeszcze będzie też Minecraft zestaw, ale w... Hamburger, cheeseburger czy nuggetsy? Nuggets. Kogoś musztarski, jabłka? Jabłka. Sok jabłkowy do Dobrze, tak dobawek ma. I to wszystko będzie? Tak. Zamówienie zgadza się? Zgadza się.
Mamy to.
Pozdrawiam Kinie i w sumie wszystkich moich znajomych, którzy to oglądają.
Zapłaciliśmy za te dwa zestawy pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, czy to się opłaci, tak?
Proszę pod okienko numer cztery podjechać. Dziękuję.
Dobra.
To jest okienko numer cztery.
Jakby okienko numer cztery? Halo.
B.
Dobra, ale mamy już McFlarkę tutaj. Mamy nasze napoje w Minecraft Movie. Próbujemy Minecraft McFlurry.
Dobra. Lody są śmietankowe.
Gdzie śmietankowe? Co to było?
To tak strzela!
Strzelająca posypka, ale fajnie. Teraz ja spróbuję, trzymaj. Wygląda w ten sposób, dosyć kolorowo.
Ja to strzela.
Ale zimne! Śmietankowe? Dobre nawet.
Hmm?
Tylko ja bym wolał, jakby były waniliowe, bo ja wolę waniliowe niż śmietankowe lody. Dobra, więc czekamy na zestaw i robimy jego test. Dobra, moi drodzy, dostaliśmy już. Jedziemy stanąć na parking, żeby zjeść sobie spokojnie. W takim bądź razie testujemy za twój kwadratowy Happy Meal.
A nie, to jest twój, to jest twój.
Tak?
Mój jest tam. Mhm.
A, mój też jest w takim fajnym boksiku?
No.
Wow, co?
O, to jest to!
Ale sztos!
<laughs> Ej, nie, rozbawiła mnie ta owca.
Zarobiste. Wytestować sos. Czyli mówisz, że mówili, że ten sos jest średni.
Średni. Dobra, otwieramy zabawkę. To jest takie coś. I w środku mamy jakąś instrukcję, jak w to grać. Już widziałam na TikToku, jak w to się gra, więc... Ale to bym musiała mieć inne figurki. No ale cóż.
Testujemy ten sos, który już czuję, że jest bardzo ostry.
Ale średni, co nie?
Czekajcie, widzowie. Mm, niedobry.
Niedobry?
Mm-mm.
No. I tu macie takie coś. To jest jakby rozkładane i to się daje na podłogę. I obok można wczepiać te jakby inne zabawki.
W tym ogólnie boksie mamy po prostu frytki i mamy te cheese coiny. Ja nie jadłem na przykład zestawu Bambi, więc nie wiem, bo wszyscy mówią, że jest podobny.
Ale ponoć serki lepsze. Trzy, dwa, jeden. Uuu.
Mm. Mm.
Dobra.
Dobra, ale... Mm. Zwykłe serki. Podsumowywując, mój zestaw, frytki, te cheese coiny, ten sos niedobry, cheese coiny ok, oddaję ci. No to ja oceniam od jeden do dziesięciu ten zestaw, takie trzy, tak szczerze. No, no, opakowanie mi się podoba, chyba <laughs> tylko tyle.
Trzy?
A ty jak oceniałabyś?
Ja dostałam frytki, jabłka i nuggetsy. pięć na dziesięć, bo już to jadłam dużo razy.
Mm.
Ale tylko serki nie jadłam. A serki dobre.
Jemy to do końca, jedziemy na film. Dojechaliśmy do kina.
Tak, jest osiemnasta piętnaście, a do Jeleni dojechaliśmy o szesnastej pięćdziesiąt siedem, pamiętam.
Tak, ale byliśmy jeszcze u naszych dziadków, gdzie troszkę nap- napełniliśmy nasze brzuszki. Idziemy teraz do kina, bierzemy jakiś popcorn. Raczej dopiero już się widzimy po filmie, nagramy wam naszą recenzję.
No.
Także idziemy.
Oła.
Stoimy w kolejce do popcornu i do nachosów. Zobaczcie, jaka jest duża kolejka. W sumie to są dwie kolejki. Bierzemy popcorn czy nachosy? Czy i to, i to? Popcorn.
Nie, ale mi nie zakazujesz wtedy jeść, bo jak kiedyś byliśmy w kinie, to mi zakazywałeś jeść.
No dobra, bo chciałeś zjeść wszystko na reklamach.
Nieprawda!
Prawda. Popcorn. Karmelowy. Ja zawsze brałem solony, ale dzisiaj mam ochotę wziąć karmelowy. Dobra, moi drodzy, mamy już popcornik. Także jesteśmy obłowieni, jedzonko i w picie. I wchodzimy na seans.
Cześć.
Dobra, my już jesteśmy po filmie. Jak ci się podobało?
Fajnie było.
Mi się też nawet podobał, tylko trochę zasnąłem pod koniec.
No właśnie, chciałam powiedzieć. Myślałam, że Kuba nic nie będzie wiedział o końcówce, bo spał.
Lol.
Czyli ogólnie jak ci się podobał film od jeden do dziesięciu?
Um, sześć i pół.
Dobra, ja daję tyle samo. A cały dzień jak ci się podobał?
Sigma, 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 boy, Sigma, boy, Sigma.
Sigma? W takim razie dziękujemy wam za ten odcinek. Zostawiajcie łapeczkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do następnego.
Tak.
Elo!